Mm. Kurczę, już siódmy dzień tu siedzę.
<laughs> I co?
Bartek, kiedy mnie uwolnisz?
A chcesz, żebym ciebie uwolnił już?
Tak.
Dobra.
Jakie mam wyjście? Szybko, żeby świnia nie uciekła.
<laughs> Tak zrobiłeś.
W tym samym czasie. Moje... What the... Gdzie to?
Położyłem już na to.
Gdzie to?
Tu już położyłem. Tu. <laughs>
Jezus Maria, uwolnimy tą świnię.
Czemu? E.
Yy, czekaj. Zapomniałem, że nagrywamy. Więc siema mordy, ja jestem Bartula, dzisiaj z nami nikogo nie ma. Nagrywam to sam.
Bartomino.
<laughs> No właśnie. Ile łapek mają zostawić?
Pani konia. dziesięć. Nie no, dwanaście.
dwanaście łapek w górę, widzicie, powiększyliśmy próg. Kurczę, nie ma lekko. Dosyć, że was w szkole męczą pewno... Poza szkołą was męczą pewno zadaniami, to teraz my jeszcze was <laughs> męczymy wbiciem łapek. Pamiętajcie, pierwszego kwietnia jest... Yy, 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 nowa ferajna.
Co jest? No.
Nowy miesiąc też się wtedy zaczyna.
To, no.
Będzie dużo nowości.
No. No.
Jednym słowem, będzie dużo no, się działo. I napiszcie w tym odcinku hashtag, działaj na szybko jakiś hashtag. Ombiad.
Z- zostań do...
Hashtag ombiad. Wyświetli wam się na ekranie.
Hashtag...
Dlaczego hashtag ombiad? Ponieważ...
Nie, ja mam lepszy hashtag. Hashtag, hashtag.
Hashtag, hashtag i hashtag ombiad, zos- ombiad zostawcie.
Nie, hashtag zostań w domu. Też może być?
I jeszcze trzeci hashtag zostań w domu, no.
No.
Dlaczego ombiad? Bo nie wiem czy... No. Yy, to co? Yy, nagrywamy teraz trzy odcinki, ponieważ...
A ja mam konia. <laughs> Nie, tak...
Już masz konia?
Tak, ja już mam konia.
Jak szybko go znalazł sobie. Ty masz dwa, trzy konie, jedną krowę.
Yy, co?
Mamy misję.
Jaką?
Trzeba iść szukać kur.
Ja?
Żeby znaleźć jajko, bo trzeba kuroka z powrotem ten.
Dobra.
Ja go poszukał się w domu.
Tak chciałeś, żebym to poszukał?
Kurę.
<laughs> Kurę?
Tak, niech zniesie jajko najlepiej.
No, to ciekawe.
Mam dwa jajka w ekwipunku.
To fajnie.
No nie, <laughs> jak nie warto.
A ty...
Ponieważ jak wiecie, ktoś tutaj zabił nam kuroka w poprzednim odcinku.
No jasne, przecież ja mam, przecież ja mam konia, szybciej znajdę.
Spokojnie, ten twój koń już tam długo jeszcze nie będzie.
Co?
<laughs> Nieważne, odwdzięczę ci się za tą świnię.
Co? Nie możesz.
Przepraszam, że cię uderzyłem, panie koniu. Są wszystkie zwierzęta oprócz właśnie kur, zauważyłeś? Przesadziłem, że wszystkie, ale większość.
Mm.
Bum, przep- Jezus, przepraszam, panie koniu. Ile tu koni mamy? Bartek, gdzie my się osiedliliśmy? Osiedle, osiedle... Kurde, nie będę kaleczył polszczyzny, to trzeba wyciąć. <laughs> Osiedleliśmy. Ten odcinek ma dopiero cztery minuty. Szukaj kury! Trzeba znaleźć te kaczki, zanim ten... <laughs> Kaczki! Bartek, trzeba znaleźć... Jest, widzę! Kuru kaczkę widzę, ale nie zabijać tylko...
Co?
O kurde, dać jej z... znieść jajko, nie?
No to <laughs> musisz to gadać. Ej, czemu kaczka powiedziałeś?
<laughs> Właśnie, nie wiem. A wiesz, co ja ci powiem?
Co?
Nic.
Aha.
Kiedy ziarno mi jakieś wyleci? O, mam. Teraz znoś mi jajko. <laughs> Nakarmiłem cię, to znoś, znoś mi jajko.
<laughs> Na zawołanie.
Gdzie ona jest? A tu jest.
Ej, akurat sz-, szł-, szłem tam gdzie ty, bo znalazłem ciebie. Elo. Gdzie ją ciągniesz tak?
Ja nie wiem, jak ja ją na drugą stronę przeprowadzę. Tam jest druga kura.
Gdzie?
Tam na wprost mnie. Nasiona.
Nie.
Dojdź do tej drugiej.
Jajko. <laughs>
To jajecznicę sobie zrób.
Jajko.
Teraz?
Ale co?
Jajko.
Nie, pytam się, czy da. E,
Jajko, masz zrobić. Jajko.
<laughs>
Walić to, że jajka się nie da zrobić. Znajdź inną kurę.
No, ale to jest taka <laughs> jakoś dziwna. Zobacz. Patrz. To jest kurok! Chyba.
Nie, kurok nie żyje.
Kur, to jest kurak! To jest kurak. Znalazłem kuraka, spoko.
Jako jego ojciec wiem,
To jest kurak. Nie no, nie wiem w sumie.
jak kur, kurcze kurok wyglądał. Kurcze kurok wyglądał.
Idziemy szukać dalej jaj.
Mhm.
Po co idziemy szukać tych jaj dla jaj? <laughs>
<laughs>
Trzeba dalej szukać te kaczki. Bo jak znajdziemy kaczkę, to może jajko nam znoszą. Znowu powiedziałem kaczki.
Nie wiem.
Kolejna kura. Koło ciebie.
No ja wiem, ciągle, ciągle przy niej stoję. No to, to co, będzie tak stała teraz?
Zbieraj ziarna. Co mi bijesz kurę? <laughs> X D.
Dobra, gdzie jest kur? Chodź za mną. Idziemy. Idziemy do Ferajny.
A kurde, gdzie jesteśmy? Ja mam takie pytanie.
Znaczy, idziemy do Ferajny. <laughs>
A wiesz, gdzie jest ferajna?
Tak. Nawet widzę mój dom. Gdzie? No, gdzie, czemu mi kurę ukradłeś? Chodź.
Ja ci nie ukrywam, ale...
Chodź. <laughs>
Czekaj, stój! Cyk, cyk. No. Będziesz miał małego kurczaka. <laughs> Nie było można tak wcześniej? Masz teraz rodzinę!
Jak, jak ty to zrobiłeś?
O kurde.
Nie ty, ale no. Jajko!
Po co jak mamy małego?
<laughs> No, nic nie ma z tego. Co? <laughs>
No.
Małego ciągnie.
<laughs>
Małego ciągnie.
Weź i tamte też przyciągnie, będzie rodzina. One umieją pływać?
Ale co? Nie wiem, chyba ja umiem.
One latać umieją, bo to kaczki w końcu.
<laughs> Jakie kaczki?
No kaczki, a co? Jezu, kury! Ten kurok myli. <laughs> To rozłożymy te... Czekaj. Nagramy jeszcze dwa odcinki dzisiaj?
Może tak.
Bo zaraz koniec ferajny, a my mało tej ferajny nagrywaliśmy. Szesnastki będzie więcej.
No, może tak.
Tak, będzie więcej. Bo ja będę więcej nagrywał sam. X D. Idziesz?
No idę.
Gdzie ty jesteś?
W ferajnie.
Chodź, będziesz koło ninja mieszkał.
No gdzie one są? Chodźcie, chodźcie.
Te, chodź tu.
No czekaj, niech idą.
<laughs> Bartek, zobacz to. O kurde, koronawirus.
<coughs> Jaka korona? Zasłoniłem.
Ale kaszlesz.
Ale to nie koronawirus nawet.
Skąd wiesz?
Bo wiem.
Znawca.
Co?
Znawca.
Żebyś wiedział.
Jak zdjąć tą smycz? Help me.
A tu jest. Zaciągniesz je tu?
Tak, idę, idę. Tylko one mają takie ruchy, nie?
Ta. Najlepiej zgonić, nie?
Nie no, takie ruchy zaraz.
Wiem. Też to hoduje kury od paru lat.
Je. No, wolą iść na tą hodowlę. No. <laughs> Nie, serio, na, na hodowlę wo- wolały.
Przyciąga wszystkich. Wciąga wszystkich.
Cip, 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 cip.
<laughs> Ta, ta hodowla ma nadzwyczajne moce. Jej się nie wciąga, ona wciąga wszystkich.
Cip, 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 cip. Tutaj.
Mam nasiąga.
Pięknie. Nie, nie!
Nie mów.
Nie! Uciekły. Znaczy, jeden mały, jeden duży, a duży został.
Gdzie ten mały? A ten duży urósł? Aha, o co ci chodzi?
Nie.
<laughs> Chodź, chodź, zamknij.
<laughs> Weszło.
Nie, chodź, chodź, zamknij.
Czekaj.
Więcej ziarna.
Ja idę poszukać. A czy z mojej hodowli może coś będzie?
Macie tutaj kwiatki. Cześć, przytulamy się z ninją. <laughs> Ninja przesuwa.
Nie potrzebuję go w tej chwili. To wie. Dobra, mam na nasionko jak ktoś.
Jedno nie starczy, ja potrzebuję dwóch.
Ale ja mam jedno. Jak ja mam się dostać do tych kurczyn?
Dobra, już mam wszystko, co mi potrzebne. Czekaj, kurde, o co się? Nie niszcz tego.
<laughs> Nie niszczę tego.
Chodźcie, zamknij. Dół. Dół <laughs> ważniejszy.
<laughs>
I teraz tak. Cyk. Cyk. Czekaj. Kurde, cyko.
Ja mam jeszcze jedno, Bartek. Nasionko masz.
Nie chcą na razie.
Masz.
Czekaj, niech małe zjedzą. Gdzie one? Gdzie to?
Tu, o, masz już.
No. No to to jest rodzina kuroków. No, więc to by było na tyle w tym odcinku. Komentujcie, lajkujcie, subujcie. Do następnego, na razie.